Ewa Wanat jest reporterką i dziennikarką. Począwszy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku współtworzyła kilka rozgłośni radiowych, pełniąc w nich obowiązki redaktorki naczelnej i dyrektorki programowej.
Ewo, i ilu miałaś ojców?
Ojca się ma jednego, ale powiedzmy, że trzech.
Pierwszy prawdziwy, drugi miłość mamy, trzeci też miłość mamy, który dał ci nazwisko.
Mhm. Tak, i siostrę młodszą.
I siostrę.
Mhm. Czyli Sar, to jest mój ojciec prawdziwy, był aktorem, długo w Łodzi, potem w Teatrze Narodowym w Warszawie. Henryk Machalica, który był moim ojczymem od właściwie od momentu urodzenia do chyba szóstego czy siódmego roku życia. No a potem Andrzej Wanat, mój ojczym, no, dłużej niż <laughs> Machalica był moim ojczymem i jest też ojcem mojej siostry. Mhm.
Bardzo różni faceci.
Bardzo.
Yy, czy oni wpłynęli jakoś na ciebie?
No wiesz co, ojciec i Machalica to raczej chyba nie bardzo, no bo byłam mała, więc Machalicę pamiętam, przede wszystkim pamiętam, mam takie, właściwie tylko takie wrażenia pamiętam z, z Machalicy i to było takie bardzo duże ciepło. To, to on mi się z tym kojarzy, tak? Z gęstą brodą i z takim ciepłem i serdecznością. A Wanat na mnie, myślę, bardzo wpłynął. Przede wszystkim tak, takie mam wrażenie, że on miał jakby ogromne znaczenie dla takiego mojego, nazwijmy to, intelektualnego rozwoju.
On był teatrologiem, dyrektorem teatru, redaktorem naczelnym pisma Teatr.
Bo on był, on był teatrologiem, on był polonistą przede wszystkim, był kierownikiem literackim w Teatrze Polskim w Poznaniu, potem był dyrektorem Teatru Bogusławskiego w Kaliszu, potem pracował jako asystent Dejmka, potem był naczelnym miesięcznika Teatr, wykładał na teatrologii, był twoim profesorem. Więc on na pewno miał ogromny wpływ na to, co czytałam, jak czytałam, dlaczego czytałam, czym się interesowałam. To, to rzeczywiście, ponieważ on mi od, od bardzo, może nie mieliśmy zbyt takiego bliskiego uczuciowego kontaktu, ale też dlatego, że on był takim specyficznym człowiekiem, dosyć chłodnym, wydaje mi się, i introwertycznym. Natomiast rzeczywiście to był mózg. Jeszcze jedną dla mnie ważną rzecz mi przekazał, nauczył mnie chodzić po górach. Niespecjalnie lubiłam z nim chodzić po górach, bo on strasznie szybko chodził. Ja byłam, miałam wtedy dziewięć, osiem, dziewięć, dziesięć lat i ledwo za nim nadążałam. Wtedy byłam zła, tak, że muszę z nim chodzić w te góry, ale potem się okazało, że to mi sprawia ogromną przyjemność już jak sama zaczęłam łazić po górach, że to jest fajne.
I cały czas była przy tobie mama, aktorka też, Kazimiera Nogajówna.
Mhm. Tak. Tak.
Wynikałoby z tego, że powinnaś zostać aktorką.
No też próbowałam trzy razy. W międzyczasie poznałam Teatr Ósmego Dnia, więc stwierdziłam, że w ogóle tam szkoła to w ogóle jest nieważne i w ogóle ten teatr pudełkowy to jest jakaś kompletnie przestarzała historia i co to jest.
No, Teatr Ósmego Dnia to wtedy był w Poznaniu wyjątkowy teatr. Z jednej strony wolność myśli, z drugiej strony poszukiwania formalne, coś zupełnie innego niż teatry miejskie.
Mhm. Teatr Ósmego Dnia to był szok. Szok formalny też oczywiście, że jest taki teatr i że, on, że, że, że to też jest teatr, yy, że nie ma tego poczucia tej sztuczności, udawania, tej szyby taka, która jest zawsze między, przynajmniej wtedy była. Teraz się teatr ten repertuarowy już bardzo zmienił, ale wtedy w tych teatrach repertuarowych właściwie no, poza, poza Swinarskim, Szajną to niewiele było jakiegoś eksperymentu czy poszukiwania. I to był szok formalny, ale to był też szok taki merytoryczny. To było jak powiew świeżego powietrza, jakby ktoś w dusznym pokoju, w którym od lat nie było otwierane okno, nagle na oścież otworzył okno i zaczął wiać wiatr. To było coś nieprawdopodobnego. Nawet po mm, tym, że to był ten okres karnawału Solidarności, osiemdziesiąty rok, no już w ogóle się wszystko zmieniło, ale oni to była jeszcze jakaś inna nowa jakość.
Mhm.
To była taka wolność ducha mm, i taka nie, nie, nie taka doraźna, nie taka pragmatyczna, nie taka dotycząca codzienności i tego.
To nie była walka o coś, to była walka o siebie.
Nie, to, to była walka o siebie, ale nawet, ja bym nawet nie powiedziała, że walka, to było takie otwieranie umysłu i otwieranie świata na inne przestrzenie, które są i które ja znałam z literatury, ale nigdy nie pomyślałam, że są ludzie, którzy tak żyją.
Mhm.
Nie, nie spotkałam takich ludzi. To był w ogóle niezwykły czas. To trwało dla mnie dwa i pół roku. Ja w ogóle właściwie prawie w ogóle przestałam chodzić na studia. Bo były polonistykę, tak, ale to była taka nuda po prostu.
A studiowałaś wtedy?
Natomiast w Teatrze Ósmego Dnia to był prawdziwy uniwersytet, bo oprócz tego, że się poznawało ludzi, że na przykład jeździliśmy, żeby było śmieszniej, po kościołach gra, grać raport z oblężonego miasta według Herberta, ponieważ ósemki miały wtedy już po stanie wojennym właściwie zakaz grania gdziekolwiek i tylko w kościele mogli grać. I graliśmy na takich placach przykościelnych, w Warszawie na przykład na Żytniej w tym kościele. W Mistrzejowicach był taki słynny kościół i słynny ksiądz taki opozycyjny. No to oprócz tego, że to właśnie było to jeżdżenie po Polsce, poznawanie ludzi, to, to w ogóle było niezwykłe, bardzo niezwykłe. I właściwie tak jak sobie myślę na przykład o moich studiach, których nie skończyłam i wcale tego nie żałuję, no to myślę, że przez te dwa i pół roku to ja zrobiłam chyba z trzy fakultety z nimi, takie humanistyczne oczywiście.
Ale studiów polonistycznych to pewnie nie skończyłaś nie dlatego, że tak fajnie było w ósemkach, tylko dlatego, że wyjechałaś za granicę.
Tak, wyjechałam do tych Niemiec uciekając przed komuną.
A zakochałam się wtedy w facecie, który należał do zakazanej Deutsche Kommunistische Partei, czyli do partii komunistycznej w R F N-ie, która była rzeczywiście zakazana, bo nie wolno w Niemczech Zachodnich propagować symboli ani faszystowskich, ani komunistycznych, ani mieli, zdaje się, w logo sierp i młot czy coś takiego.
Czy? Czyli był lewakiem skończonym.
Lewakiem, takim totalnym lewakiem skończonym był. Nawet redagował jakieś pismo takie podziemne, lewackie. I y, myśmy się strasznie kłócili o politykę, okropnie.
A ty już znałaś niemiecki wtedy?
Wiesz co, nie. Najpierw jak pojechałam do Niemiec, nie, nie znałam niemieckiego, posługiwałam się takim dosyć słabym angielskim i z Manfredem rozmawialiśmy właśnie takim angielskim, który właściwie trochę ewoluował w stronę takiego jakiegoś prywatnego języka. E, ale zaczęłam się wtedy uczyć niemieckiego, chodziłam na taki intensywny kurs. No i jak już się nauczyłam, po ośmiu miesiącach tego kursu zdałam egzamin na studia. E, no i już zaczęłam też z Manfredem rozmawiać po niemiecku. No i właśnie chyba to, to była jedna z <laughs> przyczyn, dla której się rozstaliśmy. No bo zaczęłam go coraz lepiej rozumieć.
I za dużo rozumiałaś.
I za dużo rozumiałam, tak. Za dużo. Ale no myśmy się właśnie o politykę kłócili i to były, um, to były, to były naprawdę ostre kłótnie. No, na początku, kiedy jeszcze nie znałam tak dobrze języka, tak bardzo mi to nie, nie przeszkadzało. E, on miał inne zalety, natomiast no, rzeczywiście, jeżeli chodzi o poglądy, to teraz też zupełnie inaczej o tym myślę e, niż wtedy myślałam. Dla mnie wtedy Zachód to był Eden. To było, to było, wszyscy o tym pamiętamy przecież, wiesz, jak myśmy marzyli o tym, żeby tutaj było tak jak na Zachodzie i mieliśmy bardzo wyidealizowany obraz Zachodu. Manfred się tam urodził i miał na ten temat inne zdanie, miał bardzo krytyczny stosunek do, i do kapitalizmu. I ja zresztą w ogóle uważam, że, że, że Niemcy wykonali ogromną robotę, jeżeli chodzi o uporanie się, rozliczenie się z drugiej wojny światowej, ale on wtedy uważał, że to był połowa lat osiemdziesiątych, więc też jeszcze trochę było inaczej, że to jest ciągle za mało, że ciągle gdzieś nad nimi wisi ta wina za tę drugą wojnę światową, że jakby Niemcy nie do końca się z tym rozliczyli, że ten kapitalizm i ten dobrobyt niemiecki został zbudowany na krzywdzie tych, którzy wojnę niby wygrali, właśnie na przykład wschodnich, e, wschodnich krajów europejskich. No to była taka... Dla mnie wtedy to były rzeczy kompletnie, no, ja miałam wrażenie, że on po prostu bredzi, tak? No ale z perspektywy...
Może trzeba było go zaprosić do Polski, żeby...
On był w Polsce, tak, on był w Polsce, podobało mu się, bardzo mu się podobało.
I podobało mu się?
Przede wszystkim mu się podobały stosunki między ludźmi. To, że jest serdecznie, że można bez zapowiedzi przyjść do kogoś do domu i spędzić u niego cały wieczór, i że ludzie się spotykają po domach, rozmawiają o ważnych rzeczach, no. To on był zachwycony Polską zupełnie, tak.
No a ja teraz z perspektywy czasu też oczywiście już inaczej patrzę na to, co on mi wtedy y, mówił. Myślę, że miał dużo, y, dużo racji w, też w tym swoim krytycznym stosunku do, do Refenu wtedy.
Wróciłaś do Polski i y, właściwie wszystko mogłaś zacząć od początku.
Mhm.
Dlaczego y, tym, y, co zaczęłaś robić, y, były media? Jak trafiłaś do mediów?
To był przypadek. Przyszedł taki moment, osiemdziesiąty dziewiąty rok. Ja już byłam znużona różnymi rzeczami, które w tych Niemczech się działy, bo tam potem się rozstałam z Manfredem, to tak nieładnie trochę wszystko potem wyszło. Właściwie e, chcieli mnie stamtąd deport-, znaczy wyrzucić z tych Niemiec. E, no za to, ojej no, no za to, że e, jakby ustała przyczyna, dla której byłam w Niemczech, czyli moje małżeństwo.
Za co chcieli cię wyrzucić?
I no, Manfred no tak nie za ładnie się wtedy zachował, jak się rozstaliśmy, czyli po prostu doniósł na mnie do tego urzędu dla obcokrajowców, że no zły był na mnie, no, wściekły był. Mnie ten rok ostatni w Niemczech tak zmęczył i czułam, przestałam lubić to Monachium i te Niemcy. Czułam, że, no, że mnie tam nie chcą, tak?
Czy pokazano ci twoje miejsce w szyku?
Tak. I już nie miałam ochoty tam dłużej zostać. A wtedy akurat no, upadł mur berliński, w Polsce były pierwsze wolne wybory. No i spakowałam swój niewielki dobytek i przyjechałam do Polski, właściwie bez żadnego pomysłu na to, co będę robić. No gdzieś tam dawno wcześniej, może na początku studiów trochę może myślałam o, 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 o czymś w pobliżu dziennikarstwa, ale to była taka, no gdzie, no jak w P R L-u być dziennikarzem, no gdzie bym miała pójść? No nie miałam jakiegoś pomysłu na to, że tak.
To był taki czas, że się robiło różne rzeczy, których nigdy wcześniej się nie robiło, bo można było i wychodziły fantastyczne yy, niespodzianki.
Mm. Mm. Tak, fantastyczne niespodzianki. To radio było taką fantastyczną niespodzianką. Wszystko było nowe, wszystko było od początku. To było takie radio, jeszcze nie było takie komercyjne. Ono się bardzo szybko z Radia Solidarność przemianowało na Radio S.
Mhm.
No potem niestety chyba trzy czy cztery lata później kupił to niejaki Bębenek i zamienił to w Eskę. Już nic z tamtego radia nie zostało. Ale te pierwsze lata to był naprawdę fantastyczny czas, bo myśmy eksperymentowali. Nie było żadnych badań radiowych, nie było koncesji, w ogóle byliśmy pirackim radiem. E, wszystko, co robiliśmy, robiliśmy na czuja. Myśmy się tam po prostu bawili.
Świetnie w tym radiu i
Ale co wtedy robiliście w radiu? Bo dzisiaj każde radio jest sformatowane i dokładnie wiadomo, co w nim się puszcza. Nawet można powiedzieć, jaka muzyka będzie w przyszłym tygodniu puszczana.
mhm. Tam pracowali między innymi na przykład Krzysiek Grabowski, Grabarz, czyli lider Pidżamy Porno i Strachy na Lachy, no jeszcze parę innych fantastycznych osób i oni mieli takie pasma, były pasma muzyczne i po prostu to były autorskie pasma. Przychodził taki oprawca muzyczny na trzy godziny do radia i puszczał z płyt swoją muzykę, tak? Także ze swoimi płytami, także rano był, puszczał na przykład Grabarz punk rocka, potem kolega Dżadża puszczał reggae, potem przychodził kolega Tomek i puszczał bluesa.
Ze swoimi płytami przychodził.
No tak po prostu kompletny miszmasz, teraz w ogóle nie do pomyślenia. A oprócz tego myśmy robili, no na tej antenie robiliśmy reportaże, wywiady, rozmowy. Właściwie ta ramówka taka była <laughs> bardzo płynna. Tam jedynym stałym elementem to były serwisy informacyjne. A poza tym, co się tam działo, oczywiście każdy były z pasma i w tych pasmach byli prowadzący, ale każdy z nas, kiedy miał jakiś pomysł, albo coś fajnego zrobił, albo coś przyniósł fajnego z miasta, mógł tam wejść do tego prowadzącego, wypuścić jakiś swój materiał, coś poopowiadać i tak dalej.
To było takie radio autorskie.
Radio autorskie jak najbardziej i ono się stało bardzo szybko bardzo popularne, jeszcze zanim powstały te wszystkie inne radia i bardzo szybko zyskaliśmy ogromną popularność, przebiliśmy no, w ogóle w słuchalności to państwowe radio publiczne. Ja pamiętam taką scenę, która jest pewnie w ogóle byłaby teraz marzeniem dla wielu ludzi. I jak stała u nas na, my byliśmy chyba na, no, dosyć wysoko, na, na którymś tam na piątym piętrze i stała taka kolejka przez dwa piętra do naszego działu reklamy, ludzi, którzy przynieśli pieniądze ze sobą, żeby ogłoszenia wykupić w tym radiu. No to był fajny czas, ale on się skończył. Skończył się w dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy Z P R-y właśnie zaczęły skupować te stacje i zrobili z tego ogólnopolską sieć Eski, jak, która jaka jest, to wszyscy wiemy, to jest zupełnie inne radio. No i, ale ja dzięki temu zostałam dziennikarką. Byłam reporterem przede wszystkim. Miejskim reporterem takim. Się zajmowałam newsami.
Znaczy jechałaś, jak gdzieś był wypadek, czy jak gdzieś kogoś,
Tak. Różne rzeczy, wszystko robiłam.
komuś krzywda się działa?
Tak, jak się działa krzywda, bardzo lubiłam się zajmować tym, jak się komuś dzieje krzywda.
Interwencyjny reportaż tak zwany.
Tak, też robiłam takie rzeczy, ale poza tym obsługiwaliśmy z Grzesiem Chlasną, bo myśmy się tam z Grzegorzem poznali, tam zaczęliśmy razem pracę. Obsługiwaliśmy, jak to się brzydko mówi, sesję Rady Miasta. To też było bardzo wszystko podniecające, bo to też była pierwsza, no to byli pierwsi radni wybrani w wolnych, demokratycznych wyborach. Oni się uczyli polityki, my się uczyliśmy dziennikarstwa. Bardzo to był fajny czas i to wszystko jeszcze zupełnie inaczej wyglądało. Nie było podziałów takich Ani wśród polityków, ani... No był podział na komunę i na solidaruchów, tak?
Na starych i nowych.
Na starych i nowych. Wśród dziennikarzy nie było, ja przynajmniej nie, nie jestem w stanie sobie tego przypomnieć, tak? Nie było takich podziałów, jakie się pojawiły po dwa tysiące piątym roku. Oczywiście, że byli mm, dziennikarze, którzy mieli bardziej prawicowy światopogląd, tacy, którzy mieli bardziej le-, le-, lewicowy czy liberalny, ale nie było takiej wojny po prostu, tej przepaści takiej ziejącej pomiędzy dziennikarzami, takiej nienawiści, jaka jest w tej chwili. Mieliśmy takie poczucie, że wszyscy razem coś, e, takiego ważnego robimy, no, że budujemy, e, że budujemy od nowa w ogóle i media, i Polskę, i wszystko.
Ale potem przeniosłaś się do tego nowego już status quo naszej rzeczywistości, ale także przeniosłaś się z Poznania do Warszawy. W Warszawie zostałaś redaktor naczelną Tok F M w tym czasie, kiedy już ludzie zaczęli ze sobą ostro dyskutować i kiedy obowiązywało formatowanie rozgłośni radiowych i ty w zasadzie sama sformatowałaś Tok F M w taki sposób, jak nikt wcześniej tego w Polsce chyba nie zrobił. Jaki był twój pomysł na radio?
Wiesz co, ja dostałam wolną rękę, to znaczy ten pomysł był też o, w określonych ramach. O, to radio ma koncesję, która, w której jest bardzo dokładnie zapisane. siedemdziesiąt procent czasu antenowego to musi być słowo, a trzydzieści procent to jest muzyka. No i teraz oczywiście
Czyli inaczej niż w większości rozgłośni, które grają przede wszystkim muzykę.
tak, tak jest, gdzie jest dokładnie odwrotnie.
Ja pamiętam, że ty w tamtych czasach byłaś, zostałaś uznana za jedną ze stu najbardziej wpływowych osób w, w Polsce.
No tak, no w, tak, wprost wtedy taki zrobił taki, taki zbiór. I ja się w tym zbiorze znalazłam, tak.
Czyli jeżeli tak, to to, co robiłaś, miało bardzo duże znaczenie i dobrze musiałaś wiedzieć, co robisz, skoro te wpływy zostały ocenione jako silne.
Tak, Tomek, tylko to jest tak. Pewne rzeczy się dzieją równolegle. Ja wiedziałam, czego chcę i czego sama bym chciała słuchać i czego mi brakuje w ogóle w polskich mediach, nie tylko w stacjach radiowych. Natomiast ym, narzędzia, które miałam też chociażby finansowe, to nie była jakaś góra pieniędzy, za którą można było po prostu zrobić, co się chciało. To było tak krok po kroku. Można było krok po kroku przesuwać trochę tę poprzeczkę. Poza tym ja też na tym żywym organizmie patrzyłam, jak to funkcjonuje, jak to działa, jak ze sobą grają różne elementy. Generalnie chodziło mi o to, że ja nie jestem jakimś fanem radia. Ja nigdy wcześniej radia nie słuchałam. Natomiast było parę takich audycji, czy w Niemczech, czy w Polsce, których ja czasami słuchałam tylko z jednego, jedynego powodu. Dla tego człowieka, który to prowadził.
Mhm.
I tylko wtedy ja musiałam, kiedy miałam poczucie, że to jest jakaś wyjątkowa osoba, że to jest wyjątkowa osobowość, że on jest jakiś inny, czy ona inny niż e, inni ludzie i że e, mnie się chce tego człowieka słuchać, bo ja jestem ciekawa, co on ma mi do powiedzenia, albo e, jestem ciekawa rozmowy, którą on z innym człowiekiem poprowadzi, bo ja wiem, że on zapyta o takie rzeczy, które ja bym nie zapytała, które by mi nie przyszły do głowy. I jakby w tym sensie też, tak jak dobierałam ludzi do, do prowadzenia programów, zapraszałam ich do tego radia, to właśnie o tym w ten sposób myślałam.
A to mówisz inaczej niż mówią na studiach dziennikarskich, bo tam mówią...
A jak mówiłam na studiach, ja nie byłam na studiach dziennikarskich, to nie wiem.
A no właśnie, a że trzeba pracować nad głosem, żeby mieć dobry radiowy głos, trzeba mieć technikę przeprowadzania wywiadów, redagowania informacji i tak dalej.
Nie, no to jest, są wszystko rzeczy wtórne. To oczywiście jest dobrze umieć, ale pierwsza rzecz, jaką trzeba mieć, w takim radiu, które jest publicystyczne, gadane, autorskie, to trzeba mieć osobowość. To jest najważniejsze. To jest, no tak jak w każdym takim twórczym działaniu, no trzeba mieć osobowość. Mnie to kiedyś powiedział e, Krzysztof Piesiewicz, że Kieślowski mówił, że w każdej e, twórczości najważniejszy jest ton. A ton to jest właśnie to coś, tak, coś nieuchwytnego.
Mhm.
To jest to, czego się nie możesz nauczyć na żadnych studiach, czego się nie da w żaden teoretyczny sposób nikomu przekazać, tak? To jest ten charakterystyczny, indywidualny, jedyny, niepowtarzalny rys, który ktoś albo ma, albo nie ma. No. Mnie się często zdarzało i w toku, i w, w R D C-u, że słyszałam od różnych słuchaczy, jak mówili, że na przykład jadąc samochodem dojechali do domu, chcieli wjechać do garażu czy coś tam i po prostu jeszcze półtorej godziny siedzieli w samochodzie, nie chcąc wyłączać radia i nie chcąc utracić ani chwili z tej audycji, która właśnie lecze, le, le, leciała. To jest, to jest bardzo częsta opowieść. Ja wiele razy słyszałam.
Dopisz do tej listy mnie jeszcze, bo ja też y, siedziałem w samochodzie przed domem, żeby dokończyć audycję, ale akurat audycję w twoim ostatnim radiu, y, którego byłaś szefem, R D C, czyli dawniej Radio dla Ciebie, to już jest publiczne radio, <clears throat> bo ty masz taki rys w swojej osobowości, że w nieoczekiwany sposób kończysz też to, co bardzo dobrze się zaczyna.
No właśnie. Mhm. Mhm.
I z Tok F M odeszłaś w pewnym momencie gwałtownie,
Po dziewięciu latach, jak gwałtownie.
ale gwałtownie.
To z twojego punktu widzenia może było gwałtownie. To było dziewięć lat. To było bardzo dużo.
I, i postanowiłaś w innym radiu publicznym, którym dano ci taką możliwość znowu zaczynać tę bryłę od początku toczyć i stworzyłaś radio R D C, które stało się war-, warszawskie radio lokalne, mazowieckie, publiczne, stało się nagle takim radiem intelektualnym, niesłychanie rozbudzonym, rozgadanym, właśnie takim, że stoi się w samochodzie, siedzi się w samochodzie, bo nie można wyjść przed końcem audycji.
Mhm. Mazowieckie. Mm.
Ale ostatnio skończyłaś współpracę z tym radiem.
No, y, to ze mną skończono współpracę, to nie ja skończyłam.
Co, co się stało?
To jest różnica.
Ewo, czy to prawda, co słyszałem, że wyleciałaś z radia R D C za wpis na Facebooku? Czy takie rzeczy się dzieją?
No dzieją się, dzieją, ale wpis był tylko pretekstem.
Idzie zima, a ty wylądowałaś na lodzie.
Wylądowałam na lodzie, a idę do, złożyłam już pozew do sądu pracy.
Dlaczego jesteś przeciwniczką romantycznej miłości?
Nie jestem, ani trochę w ogóle, to się zmieniło.
No bo teraz się zmieniło, bo kiedyś chciałaś zakazać powieści Krystyny Siesickiej, bo pisałaś, że takie miłości jak w tych książkach się nie zdarzają.
Tak, ja się zakochałam. Nie, Siesicka miała rację. <laughs> No ja się zakochałam w zeszłym roku. Bardzo. Spotkałam mężczyznę mojego życia. I całkowicie zmieniłam moje zdanie na temat romantycznej miłości.
To jest optymistyczna rozmowa.
Tak, bo miłość jest najważniejsza. A co tam, że straciłam pracę? To jest nieważne. Będzie następna.